Wiedziałem od początku, że GroVy Notes, czy ja dobrze powiedziałem, GroVy Notes, to będzie bardzo przydatna rzecz w moim życiu gracza. Jak już widzieliście w poprzednim filmie, wpis zacząłem od y, takiej gry w drinka, prawda? Nazwa scenariusza Spotkanie w Łęczycy. Właścicielem gry, <laughs> gry, prawda, był Zdzisiek. Prowadzącym sesję była jego małżonka, tak zwana polewająca. A tutaj jest z kolei Koci Sen. Koci Sen jest z grą solo R P G. Bardzo fajną, jeżeli Was zainteresuje po czcionce, możecie to zobaczyć na moim kanale. Dotrwałem do końca, bardzo mi się podobało. Była to rozgrywka na takim łatwym poziomie standardowym. W książce, którą wydaje Gramel, jest jeszcze taka wersja bardziej zaawansowana w Mrocznym Świecie. Koci Sen na pewno jeszcze rozegram. Tutaj z kolei mamy Labirynt Śmierci, grę, którą niedawno złożyłem. Gra R P G kafelkowa. Właścicielem film gry jestem ja. Prowadziłem sam sobie. Grałem trzeciego listopada oraz czwartego listopada. Za pierwszym razem, co widać na filmie, grę udało mi się przejść, gdyż zburzyłem czarne wrota. Z kolei na live'ie zero czwartego jedenastego można tu nawet dopisać, że to był live na YouTubie. No, musiałem uciekać. Musiałem uciekać. Tyle stron jeszcze czeka do zapisania, z czego jestem ogromnie zadowolony. Tutaj mamy z kolei rzecz, która mnie bardzo cieszy. Miejsce na zapisywanie rozgrywki w gry paragrafowe. Ja to czytam sześćdziesiąt sześć do piekła, ale to jest prawdopodobnie sześćdziesiąta szósta autostrada do piekła. Rozgrywałem to dwa razy. Rozgrywki są na kanale. Zapisywałem paragrafy, one już nigdy mi tutaj nie zginą. Tutaj rozgrywałem razem z czytelnikami trzynastego schronu, sześćdziesiątą szóstą. Tutaj mamy z kolei Samotnie przeciwko płomieniom, grę paragrafową w świecie, to znaczy w systemie Zew Cthulhu, dostępną w, w zestawie startowym.
Przekręcając stronę dalej, dochodzimy do gier, no takich bardziej planszowych, bo mamy Rummikub, który rozgrywaliśmy szesnastego dziewiątego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to gra mojej koleżanki Agnieszki, czyli Nowa praca, stare przyzwyczajenia. Wsiąść do pociągu, rozgrywana kilka razy. Super Labirynt. Są co prawda tylko dwie daty, ale graczy jest bardzo dużo. Powinienem to jakoś uzupełnić. Jest bardzo dobra gra. Gwiezdny Flux. Musiałem przynieść karciankę, pokazać. Kariera polityczna. Rozgrywana osiemnastego listopada. Czekaj, osiemnastego listopada? Nie, osiemnastego października. Listopad jest teraz, tak?
Tak, oczywiście.
Jejku, jak ja się mogłem pomylić bezczelnie. Także osiemnastego października, tu chyba już nie ma yy, jakichś błędów, tak szybko jeszcze zobaczę. Dlaczego mi się pomyli? No patrz, zero, a nie, to tu jest listopad, to się zgadza, który dzisiaj mamy? Szósty, tak? Scotland Yard, byłem yy, mister X-em i wykiwałem wszystkich detektywów. Bardzo dobra gra. Tutaj, no powiedz jeszcze raz liczbę. Czar, czary mary, czary mary, od jednego do sześciu.
Sześć.
Sześć, już było sześć. Czary mary, czary mary.
Trzy.
Dobrze. Reszta drużyny stawia zwycięzcy kebaba lub jakieś inne żarcie.
O, to co lubisz?
To co lubię. Także GroVy Notes, prawda? Rzecz przydatna. pięć minut dziesięć sekund.